Kurwa mać, jeszcze jeden żart.
Ja ci dam.
To nie jest kurwa kanał satyryczny. Chcesz granat? Masz granat. No ty lubisz i rzucaj tą gównem dookoła. To są krwawe zombie, to są jeszcze gorsze i zombie, bo one krwawią z odbytu.
Świecące oczy. Wyłącza ten, nie?
O! Cześć.
Oczywiście ja muszę pójść.
Oczywiście musi kurwa z saltem. O, cześć! Don't kill me, I have the information for you. Musisz ty zapukać, bo ja jestem tutaj.
Ja sobie przeładuję na początku, zanim tam wyjdziemy.
Jezu Boże, jaka szmata. Jaka ciebie szmata, tylko ty mam do powiedzenia. Idź tam masz szmat. Już chyba raz to mówię.
Obrażasz mojego bohatera.
Nie, twoja bohaterka, co innego.
Ty chamie ty.
Jest kobietą, więc co za różnica.
<laughs> Co się Tomek przejmujesz, nie?
Obrażał, gdybym ci mówił, że nie wiem, kobiet iść do wojska.
Uff, fuck. Jakbyś zobaczył coś takiego. A, spider!
To bym poszedł dalej, bo widziałem kurwa zombie, które...
<laughs>
Widziałem kurwa krakena, który mnie chciał zabić, więc spoko. Myślę, że to nie jest problem, nie?
Już mnie pająk nie rusza, nie?
Investigate.
Albo lepiej, żebyś zaczął spieprzać, bo pająka byś zobaczył, ale widziałeś krakena, ciebie to nie ruszało, nie?
O Boże, jaka jest zagadka.
No, trochę logiki.
Chyba to jest Resident Evil.
Przesuń.
Nie zgadnę, mam na to naszczać.
Masz tak zrobić, żeby mnie nie zabić. No, oczywiście.
Ty zostałeś tam? O Jezu, jesteś tutaj, będziesz mi japać teraz cały czas.
Nie, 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 przesuń w prawo, przesuń w prawo. Promień śmierci, uważaj. No ja się schowam gdzieś na górze. A ty sobie się baw.
Ups, to nie było mądre.
<laughs>
<laughs>
Mam ruch teraz w jedną stronę, którą przekręcić.
Jeden, to musi być w tą stronę.
Dobra, a tutaj jeszcze tego trzeba przekręcić.
Wiem, spoko, spokojnie, po kolei wszystko. Wszystko w swoim czasie. Na razie to tu nie mogę nic zrobić. Aha, to kurwa, trzeba tylko jedno i przykręcić, ale kurwa skomplikowana zagadka. O mój Boże, w życiu bym nie odgadł. <laughs> Kurwa, jedno trzeba przekręcić raz. Awesome.
Dobra, to...
A, teraz zagadkę zwiększa, jak tam dojść?
Nie no, poczekaj, trzeba... Tu jakieś drzwi są, nie? Wszędzie.
O, chodź tutaj do mnie. Chodź do mnie, no. Chodź do mnie.
Patrzę, jak do ciebie dojść, spokojnie.
Chodź. No to jadę sam, spierdalaj.
No, idę do ciebie, nie?
O, nie mogę. Co ty robisz?
Patrzę, czy nie ma jakiegoś przejścia jeszcze.
Get down. I to...
Get down. Kolejny level. Zagadek.
Your turn. <laughs>
Chyba już ci nie pomogę.
Mam dość tego świata.
Przeżył, kurwa. Nie, no ale przez to, że przeżył, kurwa, tyle rzeczy. Kurwa, ten pro, ten zajebiście skoncentrowany, a kurwa ten. Dobra, od razu ready, gramy. Nie ma co kurwa czekać. Tak tu na razie do nikogo nie strzelamy. O, it's your turn. Tym razem położyło mnie z dobrej strony.
Dobra.
Czekaj, tylko wejdę sobie. Ja się pośmieję i teraz jak rozwiązujesz to zagadkę. O, Rubik i zaraz. Widzicie, przynajmniej coś kurwa robię. No zobaczymy, jak to się popisze. Action cam. <laughs> Tutaj widzimy kobietę w swoim naturalnym środowisku, czyli kuchnia średniowiecza. Właśnie biegnie po garnek. O, była w stronę czegoś. No zacznij to kurwa rozwiązywać, będzie tak się lampił na to.
No myślę na razie.
Kurwa, myślisz, jasne, i tak ci pociął, wiesz.
I co, otworzyło się tam coś? Nie.
Close.
Dobra.
A to tak naprawdę no.
Teraz to...
Kurwa, wystarczy jedno przekręcić, no.
No gdzie jedno przekręcić?
Jedno, jak przekręcisz to jedno, przekręć to środkowe.
A, dobra, więc... Nie, właśnie nie, bo tutaj... No to o tą.
Nie, to jest dobrze.
A, dobrze mówisz. No. Tylko trzeba to dobrze zrobić.
Kurwa, raz wystarczy to przekręcić. Zjebiesz, to będzie fajnie. Dobrze, i teraz to muszę. I przekręcić i koniec. Kurwa, i nad czym tu myślał? To nie jest kurwa portal. Wiesz, że za półtorej godziny zaczynają się zniżki na Steamie?
Będzie ciężki okres.
Kurwa, do naszych portfeli na pewno. Ale jak będzie nie portal dwójka, będzie można zrobić. Patrz, ja rozwiążę tą zagadkę, niech ci kurwa będzie.
Skąd wiedziałeś? I wszystkie teraz, wszystkie tobie, nie? <laughs> Gratulacje. Co byś zrobił beze mnie, nie?
Calm down, calm down, dobra. Jak ktoś będzie miał problem z jakąś zagadką w grze, niech się odezwie do mnie. A przynajmniej ja podpowiem zakończenie. A jeszcze jedno?
Niebieski kabel. Byś się sprawdził w tych, w rozbrajaniu bomb. O, czekaj, to są jakieś pomieszczenia.
Pokaż znalazłem skrzyneczkę, która jest kurwa pusta, really? O, to była pułapka, patrz.
Dobra, na to flash się przyda. To ja wyciągnę. O, jak trochę jest. Gdzie był ten flash? Gdzie był ten flash? Przeładuj.
Nie śpiesz się, nie?
Przeładuj. Kurwa.
Nadal się nie śpiesz. Wszystkie padły? Nie, część
No, jeszcze żyję. A, sorry. <laughs> No, pierdzielę.
<laughs> Tak buziaka.
<laughs>
Jest za tobą, jest za tobą. Nie ma już.
Czekaj, musiałem zabić.
To było głupie, to było głupie.
No, <laughs> bez kitu, z shota nie trafiłem.
Kurwa, to było głupie, to było głupie. No, no, teraz.
Uważaj, żebyś się nie przypalił, nie? Mogę wyjść? Nie będziesz mnie przypalał? Nie, nie będziesz.
Może być, bo biegnę naokoło, żeby nie dobra. Z tej drogi, z tej drogi.
Pozwolę sobie wejść na górkę i popatrzeć,
Ja pierdolę.
jak się produkujesz.
Oh my fucking Jezus, takie teraz naokoło kurwa biegać.
Zobacz, że każdy poziom ma kopułę. My zjeżdżamy niżej, ale kopuła jest, nie?
Bo taka była moda wtedy, no to poradzić.
Kopuła w mieszkaniu.
I popularna moda, no. No i wiesz jak jest, nie? Te jebani celebryci kurwa ze średniowiecza.
A, bo mogę.
Because they can. I pyk, udało się.
I tada! <laughs> Prosto mu w czach.
O, patrz, dwa drzwi. Dwa drzwi.
Coś się jara tam nieco. Gdzie to jest? Aha, tam.
Boże, bym wiedział, tu jest coś.
A coś tego się dużo otworzyło, czy mi się wydaje.
Tu jest jedno, tak.
Bo w tym... Aha, tutaj, zobacz. A, bo ty jedno otworzyłeś na razie.
Beetle. Nie, dwie drzwi. Jeszcze gdzieś powinien być ten.
No to jest winda w tym miejscu.
No tak, a ja otworzyłem jeszcze te dodatkowe, ja tam już byłem, tam już nic nie ma.
A wziąłeś tam wszystko? Wziąłeś.
Tak, wziąłem Beetle. Ale jeszcze się otworzyło gdzieś z taką złotą i statuetką.
A, to tego nie widziałem. Może to to miałeś na myśli.
Bo ty jesteś tam. A tu?
No tam już byłem w jednym. Tutaj byłem.
Nie, byłeś tam za mną. Tak, tu byłeś, tak?
A, tutaj nie.
Kurwa, tu byłeś?
Ta, trzy razy.
Czekaj, jeszcze raz się zapytam. Tu byłeś? Coś podejrzewam, że jak to podniosę, to będzie jakaś kula, jak nie Jonesie, więc podnoszę.
Tak chwila, chwila rozejrzenia się.
Gdzie?
Uciekaj!
Tomek, zostań!
To ja może tu zostanę.
Spoko tu. O Jezu, kurwa.
Dobra, to ja się do tej platformy, jak tam sobie poradzisz.
Nie widzę nic. O, węże.
Nie.
Czajesz, że to kurwa były dwa jajka? <laughs>
Z węży? Ej, puściłem. Się zablokował. Faga, no kurwa. Wtedy tak samo było, że co mnie promień śmierci trafił. Pady.
Spoko.
My fucking god.
Dawaj ready, no kurwa, jesteśmy na zagadkach gdzieś.
No czekaj, chciałem tylko to wziąć. O to.
Dobra.
Ja pierdolę.
Całość od początku, czy tylko ten poziom? Nie, tylko ten poziom. No, ale to nie jest źle.
Kurwa, Tomek tak czy owak, no to będzie w chuj Ja przynajmniej na początku, a nie na samym kurwa końcu.
Dziękuję, dziękuję, naprawdę, doceniam to.
Ja chciałem ci pokazać, że każdy ma downa w głowie.
No, udowodniłeś to. Udało się tobie. Ready.
Tak ci nienawidzę.
No. Dawaj, dawaj. Dziś się nie ruszę.
Spoko, to swoje.
Trzeba sprawdzić te pomieszczenia jeszcze raz.
Kurwa, dupę spraw. Ja wchodzę w... Ja idę do światła jeszcze raz.
Ja spieprzam na górę.
Trzeba najpierw otworzyć, kurwa, skrzynię. Bo wtedy wybiegną te pająki. Przygotuj flasza, czyli jak masz.
No już jest, gotowy.
Tak?
Tak.
Pusta skrzynia, pułapka. <gasps> Surprise.
O ja co robić, co robić?
Dawaj flasza. Kurwa.
Teraz z dwóch stron lecą, dobrze. Odsuń się, odsuń się.
<laughs> A przeżyłem! Nie myślałem. No, <laughs> kazałeś mi się odsunąć.
To jest trudniejsze niż Kraken.
Czekaj, a czy możesz mi powiedzieć, dlaczego miałem się odsunąć?
Wrzucałem granat.
No i co by mi się stało?
<laughs> Na pewno byś przeżył, nie?
Spłoszyłeś mnie, kurwa. No dawaj, no. <laughs> Jeszcze raz. Po chuja nam otwierać to, jebać te pająki, kurwa, niech sobie tam stoją.
Nie, no ale tam trzeba wziąć, co tam było?
Kurwa, były dwie skrzyneczki, pierdolić to. Trzeba rozwiązać te zagadki i tyle. Jak chcesz, to bierz tą skrzynię, ja się zajmę tym. Żeby tak, żeby już było to gotowe.
No ale nie przekręcę, bo mnie przyjarasz, ja muszę wejść do środka.
Na razie nie przekręcam, na razie przekręcam tylko te, które nam od końca je będę i przekręcał, żeby było kurwa szybciej.
Ready?
To się zajmiesz nimi, ja przekręcam.
<laughs> Szkoda, że ty ich nie złapię. Gdzie one są? Uhu.
W ogóle, jak trzymam te, to <laughs>
Nie w tą stronę.
jak się osłaniał od nich. O, okej.
Poszło za tobą.
Okay. Chyba gdzie jest ten... Aha, tu jest ryj, dobra.
Jeszcze jeden biega za tobą.
Czyn, czyn. Jeszcze dwa.
Przepraszam, czy da mi pan autograf?
Widziałem, jak pan morduje moich braci. To było naprawdę w dobrym stylu.
Tutaj masz rifla.
Jest, kurwa, jeszcze jeden, no już zrobiłem trzech.
Dużo rifla tam leży.
Pokój idę. Zabij no i tego, kurwa, to jest.
Twardy. To jaki twardy jest, kurwa.
No jebany, kurwa, ja też w niego jestem.
Dwa strzały wytrzymał.
No, okej, i teraz jak tylko to ruszę, to już się ustawi wszystko ładnie.
No, tu jeszcze te many są.
Ripple.
Wszystko?
Ripple.
No tutaj w sumie nic nie było oprócz tego chyba, tak?
Już się udało, to otwieram.
Dobra.
Ups.
Pierdolę, kurwa, za każdym razem nie w tą stronę. Dobra, ja idę po tą statuetkę. <laughs> Ty się nie... A ty idź po to drugie, dobra?
Ja już idę się schować. Zatem będę najbezpieczniejszy. <laughs> Przeszło na było.
Czy to jest? To nie to, czekaj. A tam, okej, no spoko. To mam przy ściance. Careful, careful.
To trzeba przestawić jeszcze ten.
Nie, już co? Wszystko jest już zrobione.
No nie, bo...
A teraz trzeba w to jeszcze na...
Tak, musisz nacelować tam, gdzie ja stoję. Prosto na nią.
No ja pierdolę, muszę tam wejść. No spoko. <laughs>
<laughs> Boję się.
Kurwa, no. Nie chcę jeszcze raz. Wystarczy. No, złap to.
Perfekt.
Wiem. Mam nadzieję, że a gdzie?
A gdzie ja jestem?
No właśnie, gdzie był?
Pytałem ciebie o życie. Czy masz coś do życia?
Czekaj, wiesz co? Na razie mam problem, bo nie wiem, jak stąd kurwa wyjść.
Poważnie? Nie, no musi być wyjście. Lol.
Jak się tu turla?
Nie ma turnieju. Dobra, idę do ciebie jakoś. Chociaż nie wiem, czy ci pomogę w ogóle.
A, bo ja muszę tam przejść.
No, musimy razem zejść, tak.
Dobra, wiesz co, to musisz wyjść i musimy ustawić, musisz i przekręcić tę jedną gdzieś przy tym, żebym ja mógł...
A, tak, wiem. Muszę to wyłączyć. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko się nie zabił przy tym, ani mnie. <laughs> Czekaj, jak coś to mów, to ja się schowam.
Muszę zerknąć, który tylko.
Dowolny. Ten, który możesz, no. Tylko mi powiedz, no, który żebym mógł się schować, żebyś nie przeleciał mnie laserem w trakcie, gdzie ty jesteś.
A, oczywiście, no.
A będziesz...
Tego nie ruszę, o ten ruszę.
O ten, no to przyjdź ten. Zajebiście.
Czyli ja go skręcę teraz w lewo.
Tak, mam dla ciebie coś tu... A, mam tego. No, skręcaj gdzieś hop.
No, skręcałem go w lewo.
No ja wiem i stałem za...
Aha.
Łamigłówka.
Pierdolę.
Dobra, ready.
Dajcie nam krakena, kurwa, nie jakieś łamigłówki.
O, ale gdzie? Już, o, już trzeba tylko to przekręcić, zajebiście.
Ale to musimy we dwójkę zrobić. We dwóch.
Dlaczego?
No bo jeden w środku musi uratować tego.
Nie, wystarczy, że najpierw nastawisz to w środku, przestaw. I już nie będziemy musieli jej tam wchodzić, nie?
Spoko.
No i dobrze, spierdalaj stąd. Aha.
Sorry, bo się bałem, że już ten włączysz.
Jeszcze muszę najpierw dojść tam, gdzie to trzeba włączyć.
Ale co jest?
Kurwa, no bo puszcza za wcześnie.
No.
Oczywiście nie w tą stronę, nie?
To przestaw.
A otwieramy tamto, czy nie?
Przestaw to. Co?
W sensie...
Otwieramy wszystko po... Otwieraliśmy przecież.
Nie, żeby zebrać jeszcze raz. A, już było, okej, bo zapamiętałem.
Chyba. Nie no, skrzynka jest niezamknięta. Kurwa, od nowa.
Nie, to nie bierzmy tych robali.
No i tak czy owak, musimy najpierw otworzyć te drzwi, a nie tamte. A może?
A.
A no tak, bo nie weźmiemy kurwa tych idoli pierdolonych. Dobra, ale robali nie bierzemy. Bierzemy no i tylko tego, kurwa tego.
Znaczy tu jedną skrzynkę tą.
Tak.
Znaczy w sensie te złote te, okej. Bo tam nic nie było w robalach, więc nie ma sensu brać.
Dobra. I jestem ready i mogę to zrobić. Uwaga. Przepraszam, stronę.
Jestem schowany, więc spoko. Na ekranie mi przeleciało.
No idziemy tylko po tego idola, więc chodź tam ze mną.
Na te dwie, spoko.
No, na...
Ja idę do tej, co mam bliżej.
Dobra, teraz musimy... To ja odkręcę w ogóle tego, więc gdzieś się schowaj do jakiegoś i pomieszczenia.
Ale jestem za...
Zobaczymy.
To wystarczy. Spoko.
Tak, i teraz musimy to ustalić tak, że jak tylko to przesunę, to żeby otworzyło drzwi. Więc wystarczy, że przesunę to.
Czy ja ten środkowy muszę zmienić? A, dobra, ty jesteś.
Mhm.
I... Nie, ten jest dobrze, ten jest dobrze.
I wszystkie poza tym są dobrze.
No, czyli już mogę iść do środka. To ja lecę tam.
Tylko uważaj, żeby cię nic nie zabiło. <laughs> A na przykład mój laser, który zaraz będę go przystawiał. Powiedz, jak będziesz gotowy.
Stoję obok.
Zróbmy to dobrze.
I tada, nie ma mnie. <laughs> Czary magii.
No i bardzo dobrze. Byś jeszcze zginął.
Nie przewidzieli tego filmu.
Tak? Ty stoisz obok tego. A co gdybyś stał obok tego, gdzie laserek szedł? <laughs>
Ciekawe, a właśnie, a co jakbym stał właśnie na drodze laserka?
To pewnie byś zginął.
No nie, bo by mnie wyrzucił z filmu, nie?
No tak, ale film się włącza dopiero jak laserek dotknie tego diamentu. Nie? A nie... Tam się spokojnie teraz.
<laughs> W lewo nagle. Przed samą końcówką. Poniosło mnie.
Czekaj, tak mam na maksa pada do prawej strony, więc nic się nie może stać. Nie boję się, gdy ciemno jest.
Jaki stresik. Wciskaj B od razu.
Zium.
Nie ma co czekać. Jest. Jeszcze jedna? Nie.
O, ja pierdolę.
Czekaj, poczekaj, czekaj, są takie... Jakieś gifty może tam były.
Nie bądź gift, kurwa.
Uuu.
Już się nachapaliśmy do końca życia, kurwa.
Zobacz, ile czerwonych kwiatów.
Chyba czyjś, kurwa, pogrzeb.
Herb.
<laughs> Wpierdalają się. Wcierają się, ojej.
To hodowla jest chyba, tak.
No a to oni sugerują, że to tam gdzieś jacyś tam pradawni Inkowie, czy ktoś tam taki hodował.
How can you survive underground?
Jakieś wirusy.
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie skumałem, o co chodzi z tymi herbami.
These are no ordinary flowers.
There's no flowers. Those are wild roses.
Wait.
I smakowe. Kurczę.
Wait! Gdzie on biegnie?
Gdzieś tu miałem grilla.
Gdzie on powie?
Lubi kasę.
Czy oni sugerują, że starożytni Inkowie mieli aluminium?
No i już Umbrella wtedy istniała nawet. Mieli odpady radio tam jakieś tam toksyczne.
What was Umbrella doing?
I don't know.
Aktywne.
It doesn't look like anyone's been around for a while.
You can be sure they wanted to keep this place a secret.
Some of this equipment's got the Tricell logo on it. Were they working together?
Dobry wydruk wtedy mieli.
No, te drukarki, cztery. O, dobrze.
Trochę nam wzięło dłużej <laughs> niż powinno.